Cześć ciekawscy! Miłość wśród aktorów, którzy pracowali nad tym samym filmem lub serialem, jest w branży bardzo częstym zjawiskiem. A jeśli zarówno w życiu, jak i na ekranie tworzą parę zakochanych, to dla fanów i prasy mieszanka naprawdę wybuchowa. Związek Cole'a Sprouse'a i Lili Reinhart wielokrotnie był już wystawiany na ciężkie próby. Nie inaczej jest tym razem. Kilka dni temu cały świat obiegła informacja, że gwiazdor Riverdale od pewnego czasu spotyka się z modelką Kaią Gerber, córką Cindy Crawford. Dlaczego fani są przekonani, że aktorska para nie jest już razem? Czy swoimi oszczerstwami wyrządzają im krzywdę? Jak Cole skomentował te doniesienia i dlaczego mówi w nich o grożeniu śmiercią? Zostańcie z nami do końca, by dowiedzieć się wszystkiego o tej sytuacji, ale wcześniej nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Cole Sprouse, odtwórca roli Jugheada Jonesa w niezwykle popularnym młodzieżowym serialu Riverdale, razem z Lili Reinhart, która wciela się w Betty Cooper, tworzą jedną z najbardziej ulubionych par show biznesu. Ale równocześnie wraz z sympatią milionów fanów pojawiają się i spekulacje i domysły na ich temat. Czy taka musi być cena bycia sławnym i lubianym? Jak już wspomnieliśmy na samym początku, ostatnio cały świat mówił o tym, że dwudziestosiedmioletni Cole Sprouse spotyka się z Kaią Gerber. Ta niespełna dziewiętnastoletnia dziewczyna poszła w ślady swojej mamy, supermodelki Cindy Crawford, i dziś sama staje się jedną z najpopularniejszych chodzących po wybiegach kobiet na świecie. Skąd w ogóle wzięły się te plotki? Zaraz Wam o tym wszystkim powiemy, ale zanim do tego przejdziemy, czy zastanawialiście się, dlaczego nieustannie ludzie szukają w ich związku problemów? Bo jak zapewne doskonale wiecie, to nie pierwszy raz, kiedy fani zastanawiają się, czy Cole Sprouse i Lili Reinhart wciąż są razem. W ciągu ich około trzyletniego związku takich rewelacji było co najmniej kilka. Jedną z największych pogłosek, która wzburzyła świat plotkarskich mediów, była ta z sierpnia ubiegłego roku, gdzie twierdzono, że to definitywny koniec ich związku. Informacja ta zbiegła się z edycją Comic-Con w San Diego, a smaczku i niejasnej sytuacji dodawał fakt, że w tamtym momencie aktorzy Riverdale promowali kolejny sezon serialu. Para oficjalnie nie komentowała doniesień, jednak po jakimś czasie po swojemu i nie mówiąc niczego wprost, przyznała, że to były tylko okrutne plotki. A jeśli jesteście na bieżąco z młodzieżową produkcją, to zapewne wiecie, że twórcy serialu nie odpuszczają w budowaniu napięcia. Czwarty sezon jest pełen akcji, zawirowań i intryg. Mało tego, serialowemu Jugheadowi groziło wielkie niebezpieczeństwo, a scenariusz przez wiele odcinków trzymał widzów w niepewności odnośnie wyjaśnienia śmierci jego postaci. A biorąc pod uwagę temat wspomnianych przez Cole'a Sprouse'a pogróżek w rzeczywistym życiu, pytanie brzmi, czy zagorzali fani nie wczuli się w fabułę za bardzo. O tym za moment, bo idźmy po kolei. Jak się okazało kilka dni temu, wielu entuzjastów serialu znów było zdania, że Cole i Lily nie są już razem. Skąd tym razem tak poważne wnioski? Cóż, na to wszystko złożyło się kilka rzeczy, choć tak naprawdę żadna z nich nie była dobitnym potwierdzeniem tego, że cokolwiek złego może dziać się w ich relacji. Jednak to fanom wystarczyło, by wysnuć własne wnioski i narobić sporego zamieszania. Jesteście ciekawi, co spowodowało tak silne domysły? Już mówimy. O tym, że związek dwójki młodych aktorów dobiegł końca, świadczyć ma to, że para ponoć nie zdecydowała się na wspólne spędzanie kwarantanny.
Cóż, fakt jest taki, że praktycznie każdy człowiek w tych trudnych dla nas czasach stara się spędzać te chwile z kimś najważniejszym. Więc skoro zakochani, których związek można nazwać już kilkuletnim, nie przebywają razem, było to dla fanów pierwszym sygnałem alarmowym. Ale być może Cole i Lili mieli inne, ważne obowiązki rodzinne lub powody, o których nie zamierzają informować wszystkich. A może po prostu mogą się wzajemnie odwiedzać i niekoniecznie muszą dzielić się z tym ze światem? Jednak fakt niespędzania wspólnej kwarantanny zrodził kolejne insynuacje. To wszystko zostało podsycone tym, że Lili nie obserwuje swojego chłopaka na Instagramie. Tak, wiemy jak to brzmi. To nic wielkiego, ale jednak trzeba przyznać, że to nieco dziwne. W dzisiejszych czasach taki gest zarówno w świecie celebrytów, jak i zwykłych ludzi jest zazwyczaj uważany za symbol konfliktów i końca znajomości. I tak to właśnie ten dowód często przesądza o statusie pary. A jakby tego było mało, zatroskani fani doszli do jeszcze jednego wniosku i stwierdzili, że Cole spotyka się ze wspomnianą wcześniej Kaią Gerber. Skąd w ogóle wziął się ten pomysł? Cóż, córka Cindy Crawford opublikowała niedawno zdjęcie na swoim Instagramie, a fani Sprouse'a są przekonani, że zostały one wykonane w domu aktora. Nie wiadomo, czy faktycznie tak było, a jeśli tak, to co Kaia Gerber mogła robić w jego prywatnej przestrzeni? Cóż, jak zapewne wiecie, Cole ma brata bliźniaka Dylana, a ten jest szczęśliwie zakochany w modelce Victoria's Secret pięknej Barbarze Palvin. Swoją drogą o drugim z braci Sprouse mamy osobny odcinek, który Wam polecamy. A czemu o nim w ogóle tu wspominamy? Nie trudno odrobinę pomyśleć i połączyć fakty. Być może Kaia i Barbara, które pracują w tej samej branży, mogą się znać. Nic nie sugerujemy, tylko głośno rozważamy sytuację. Młodzi ludzie lubią wspólnie spędzać czas, prawda? Chyba wszyscy to znamy. Zresztą nie tylko młodzi. Celebryci są w tej kwestii tacy jak my, a nawet bardziej towarzyscy. Więc skoro sytuacja na świecie wymaga pozostawania w domach, być może bliźniacy spędzają ten czas razem. Jeśli panna Gerber faktycznie znalazła się w domu Dylana, była to po prostu wizyta czysto koleżeńska. Co o tym myślicie? Nie wiemy, czy pamiętacie, ale Kaia Gerber to nie pierwsza kobieta, z którą łączono aktora w ostatnim czasie. Kilka miesięcy temu media podłapały temat jego bliskiej znajomości z Lily Rose Depp. Plotki ujrzały światło dzienne zaraz po ceremonii wręczenia Złotych Globów, kiedy oboje byli na imprezie w klubie bez swoich partnerów. Córka Johnny'ego Deppa przez wiele miesięcy widywana wcześniej była u boku Timothée Chalameta. Zostali nawet okrzyknięci jedną z najbogatszych młodych par show biznesu. Nic więc dziwnego, że gdy Cole i młoda panna Depp spędzili w swoim towarzystwie wieczór, fani zaczęli zastanawiać się, czy łączy ich jakiś tajny związek. Wówczas bliskie im źródło zapewniło, że nic między nimi nie ma oprócz pięknej przyjaźni. Cóż, może podobnie jest z Kaią Gerber? Jest takie prawdopodobieństwo. Jak wiadomo, Camila Mendes, serialowa Weronika Lodge, zna modelkę i spędza w jej towarzystwie czas wolny. A w ich świecie, tak jak i w naszym, znajomości po prostu często się łączą. A przy okazji, wspominając Mendes, musimy powiedzieć jeszcze, że fani przeżyli już jedno rozstanie pary aktorów grających razem w tym samym serialu.
Miłość Camili i Charlesa Meltona, serialowego Reggie'ego, była intensywna i pełna wyrażania wielkich uczuć w social mediach. Choć w zasadzie nie wiadomo, dlaczego ich związek się zakończył. Zapewne Lili i Cole mają wspólne zdanie na temat afiszowania się z życiem prywatnym w sieci. Para, która poznała się i zakochała na planie młodzieżowego serialu, prawdopodobnie zdaje sobie sprawę, że wystawianie swoich intymnych spraw na widok publiczny nie jest niczym dobrym. I po prostu wybierają trzymanie się na dystans z publikowaniem osobistych treści. A te wszystkie piękne i ważne słowa wolą mówić sobie prosto w oczy. Zresztą zarówno sympatycy serialu oraz Sprouse'a i Reinhart powinni przywyknąć już do tego, że Cole nie lubi afiszować się ze swoim życiem prywatnym, bo tak naprawdę nigdy tego za bardzo nie robił. Fakt, ich wizerunek jest mocno publiczny. Ciężko by było inaczej, skoro oboje grają w serialu uwielbianym przez miliony widzów na całym świecie. Do tego aktor na ten moment ma blisko trzydzieści dwa miliony obserwujących na Instagramie, a Lili dwadzieścia trzy miliony. To daje naprawdę ogromną liczbę fanów. Ale zarówno on, jak i ona na swoich social mediach nigdy nie wrzucali regularnie zdjęć pokazujących ich miłość. Robili to raczej bardzo sporadycznie. Podobnie było z dementowaniem różnych plotek, po prostu niezwykle rzadko się do nich odnosili. Jakiś czas temu Cole w rozmowie z magazynem Variety wyznał, że do szerzących się pogłosek podchodzi z dystansem i uważa, że trzeba się z tego trochę wyśmiewać. Pojawiające się znikąd plotki to coś, na co piszą się artyści, zostając osobami publicznymi. Dodał, że tak długo jak podchodzi do tego lekko, jest to po prostu zabawne. Ale wygląda na to, że tym razem cierpliwość dwudziestosiedmiolatka się skończyła i że naprawdę się zdenerwował. A sytuacja wydaje się naprawdę poważna. Młody aktor najwyraźniej ma już dość krzywdzących plotek, ponieważ tym razem postanowił skomentować tę sytuację. Na jego Instastory pojawiło się oficjalne oświadczenie, w którym wydawał się naprawdę rozgniewany. Możemy między innymi przeczytać, cytujemy. Toleruję wiele plotek i oszczerstw od ludzi w internecie, którzy twierdzą, że są moimi fanami. Fanami, którzy czują się uprawnieni do wchodzenia w moją strefę prywatną, dlatego że zawsze im pobłażam. Dalej jest jeszcze ciekawiej, ponieważ Cole dodał, tu cytujemy, ale atakowanie moich przyjaciół, bezpodstawne oskarżenia, podawanie adresu i wysyłanie gróźb śmierci są oznakami szaleństwa i fanatyzmu. Aktor nie rozwinął tego wątku, który brzmi jak serialowy scenariusz. Nie wiadomo więc, komu życzono źle. Czy jemu, Lili, czy komuś innemu. Nie wiadomo też, jak bardzo poważne były te groźby. Ale takie coś nie powinno mieć w ogóle miejsca, prawda? Pytanie tylko brzmi, czy któryś z zagorzałych fanów Riverdale pomylił fikcję z rzeczywistością. Czy Sprouse ma naprawdę powody do obaw? Cole dodał, że kiedy pierwszy raz zdecydował się na publiczny związek, zdawał sobie sprawę, z czym to się wiąże. Zaznaczył też, że chociaż nigdy naprawdę nie zamierzał oddawać żadnej części swojego życia żarłocznej hordzie, rozumie, że jego powściągliwość w aktualizacji newsów z jego życia pozwoliła fanom wprowadzić własne plany dotyczące jego poczytań. To przykre, nie sądzicie? Fani, którzy powinni cieszyć się szczęściem swojego idola, uprzykrzają mu życie. Co poszło nie tak?
Jak myślicie, dlaczego ludzie szukają kontrowersji i z rumieńcami na twarzy uprzykrzają życie komuś, kogo ponoć tak uwielbiają? Jedno jest pewne, takie czyny powodują, że Cole będzie miał jeszcze mniej ochoty na dzielenie się swoim kawałkiem życia. Wpisem pełnym oburzenia nie potwierdził ani również nie zaprzeczył informacjom związanym z rzekomym rozstaniem z Reinhart, czy też zażyłości z Kaią Gerber. Jak zawsze nie zamierzał się tłumaczyć. Na zakończenie dość wulgarnie ujął, aby pocałowano go w, możecie się domyślić, jaką część ciała. Choć do swojego związku się nie odniósł, to jego oburzenie i wściekłość, jaką można wywnioskować z opublikowanych przez niego wpisów, wskazuje na to, że między nim i Lili Reinhart wszystko jest w porządku. Ta para po prostu nie jest jedną z tych, które lubią często chwalić się publicznie swoim szczęściem. A to jeszcze nie powód, aby szukać na siłę dowodów świadczących o problemach, prawda? Zresztą jak myślicie, czy te plotki mogą zaszkodzić ich miłości, czy nie? Dlaczego ludzie ingerują w ich związek i nie dają im spokoju? Martwi Was wzmianka Cole'a o pogróżkach? Dajcie znać w komentarzach. Nie zapomnijcie też o subie naszego kanału, a jeśli podobał się Wam ten odcinek, podajcie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!